Idzie teraz?
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Adventure Map e, Herobrine's Return. Jest ze mną oczywiście Dirvi i gdzieś tam jest z tyłu zielony.
Siem.
Zielony. Dobra, ale e, jak widzieliście w filmiku, udało się, ale co teraz? No nie, no nie wiem co teraz, bo e, tam jest zgrzynka! I tam...
Ona była wtedy.
Nie była!
Była.
<gasps> O w dupę, o w dupkę, o!
A, ta nie by... To nie była! LUL!
Dawaj, dawaj.
Bogactwo.
O tak.
Weź mnie tepnij.
Jak śmiesz. Ja nie zauważyłem.
Nie! Nie, powiedziałeś, że będziesz przechodzić wszystko od nowa, no to...
Nie mówiłem tak.
Mówiłeś. To było nagrane.
E,
Już nagrywało.
<clears throat> Wszystko co powiesz będzie... Yy, będzie... Jak to się mówi w, w policji? Ty, tam są drzwi otwarte. Yy, wszystko co powiesz będzie wykorzystane przeciwko tobie, tam...
Ej, gdzie?
Yy, gdzie zaczynaliśmy, o, tu.
ja nie wiem, w którą stronę iść.
Ja już. A, tu jest.
Yy, nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Ej!
To się nagrywa?
Boże, Mark.
Tak, nagrywa się. Ej, jest zielony, lol. O, patrz! Pan yy, Jezus. Ty, a co teraz? Czekajcie, e, gdzie mam quest log? O, jest. E, poza... Czekaj. O, dobra. E, A Giant Skull for Summoned le, dest, dobra, zniszczyliśmy, a teraz są kurenty. Bla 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 bla. Ej, co mnie... Co? Co?
Jezus cię bił.
Jezus! To znowu się stało!
Znowu? Znowu cię Jezus bije, lol. Ja cię nie...
Ej, czekajcie, muszę przeczytać tylko quest lego. O, odwalcie go.
Jesteś, nie, jesteś niewierzącym.
Far...
Ja to nie mogę bić, niby jak.
Coś tam... T, e...
<laughs>
Ej, ale on mi nie odbiera życia.
Ale goni cię.
Wiem, widzę to.
Masz kombat buga. Nie, to nie chłopco.
Dobra, to ja przeczytam, co dalej jest w kom... Czekajcie tylko... O. To tak, e, poza... E, de, coś tam... Nekromanta, e, Skeletor, s, Obtain Killing, zab, e, zabij wrogów, coś tam... Haven Shop.
Hej,
Obtain souls by defeating bosses and killing enemies. Coś tam y, z bossami.
tak, że musisz te dusze zdobywać, przejmować, zabijając bossy i tak dalej.
A, dusze, no to mamy jakieś dusze. Znaczy, yy, I teraz Spend souls in the he he heaven shop, access via altars throughout the map. Souls will be deducted upon death.
No, czyli chodząc po mapie i tak dalej, coś tam też zbierasz dodatkowo.
Cześć, to masz... Y, o, widzę, że nasz angielski to ty dostajesz do tłumaczenia.
Mam tłumacza.
No właśnie.
A ja to mam książkę to, ej, spokojnie.
No, no to czytaj. E, to jest y, strona e, szósta.
Eee, które dalej?
Szósta strona.
Eee, możesz tak, spędź, wydać duszę w niebiańskim sklepie.
No to szukamy... Przepraszam. Niebiańskiego sklepu.
Nie wiem.
Jezus mnie bije!
Pewnie tam, gdzie to je, przy Jezusie tam był. Pewnie tam mi się wydaje, wiesz, gdzieś tam.
O Jezus!
Gdzie był Jezus? Ale tam walczyliśmy z bossem.
No,
Tam nic po...
no tam w sumie to sklep może być, nie wiem.
Tam nic poza walki z bossem nie ma. A jak oglądałem filmik, ale nie cały, jak ko kolesie tu grali, ale... Ej, poczekajcie, tu coś jest. Wazeng House, to jest dom Wazenga. Tu mamy... Inny. Inny. Jakiś inny.
Chyba, że gdzieś minęliście go tam, nie wiem.
No to proszę mi szukać.
Skeletor.
Dobra, szukamy dalej tego sklepu, jak to jest...
Macie coś żarcia, bo mi się kończy w sumie. Znaczy mam, ale...
A... Sklep... Sklep alchemiczny. E, ale tu nikogo nie ma, lol. Dobra, idziemy dalej. Szukajcie sklepu jakiegoś tam.
Hmm, spoko.
O, tu coś...
Coś mam. Heaven Shop mam coś.
Ej, co jest? Ej, co jest? E, ej, gdzie ty jesteś?
Jeszcze nie odblokowaliśmy go.
You haven't unlock... Yy, to, to, to. E, hello?
No, że jeszcze nie odblokowaliśmy go, o to chodzi. Więc może jakiś quest trzeba zrobić, żeby go...
No. Woo!
Trzy.
Tak w ogóle to gdzie jesteście?
A co trzeba zrobić, żeby to odblokować?
No nie wiem, poczytaj. Zaraz, czekaj. Woliłem B, no spoko.
Na chwilę wziąłem kreatywa, ale to dlatego, że spadałem. LOL, co tu się stało? Spadałem, spadałem i prawie umarłem. Ej, ale co tu się stało? Jak ja się tu tepnąłem? Jak ja się tepnąłem na tą e, popieprzoną wyspę?
Zielone.
Dobra.
Coś się otworzyło. A.
A gdzie wy jesteście?
Dupga.
W sklepie. Gdzie? Tam gdzie ten. Herobrine był.
O! Udało mi się, wróciłem do tej lokacji. A gdzieś ty to zrobił?
Co?
Nie, bo...
Gunwo.
Aha, tu jest ten Heaven Shop. Tam nic ciekawego nie, nie odblokowaliśmy. Ej, no w dupę, przestań na... Sam... E...
Co? LOL?
Wszyscy, wszystkich nas to tepa. Dobra.
Tylko ciebie.
Mnie nie tepnęło.
Lol.
Też nie.
<laughs> Dobra, quest log. Muszę zobaczyć. Uh, obtain souls by defeating bo... Czekaj, dobra, to nieważne. Side quest.
Pomocy.
Farmer Reese needs help with a slime infest infestation problem. Search for the queen slime and deliver the extract to the farmer. Czyli musimy...
Czyli farmer jest, potrzebuje pomocy ze szlamem, ty wiesz jak to slimy te tak zwane, nie?
No, szlam.
O, Jezus! Siema Jezus!
Musimy poszukać jakiegoś tam królewskiego szlamu i dostarczyć go.
E, Queen Slime, czyli królowa e, slime'ów.
Królewskiego szlamu?
To szukajmy jakiegoś farmera czy innego cwela. Nie, stąd tu przy...
Dobra, a wy gdzie jesteście, powiedz mi lepiej, byście gdzieś...
Na razie szukaj, najwyżej tam się tepnie przez przypadek.
Śmie śmiecie prawnie
Ale to nie tutaj, do farmera tego trzeba znaleźć, to gdzieś myślę, że dalej będzie.
To szukajmy na razie. Kto go znajdzie, ten... Yy, yy.
Krzyczy. Jezus mnie bije.
Mnie też bił, ale uciekłem temu frajerowi.
Jaki hapal, no. Wers on... O, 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 o.
Masz farmera?
Nie. Okej.
O, bo ja się wracam.
Jezus się na Stone'a patrzył, co jest.
A nie, ja... Tędy się wracaliśmy. LOL, ja się bym wracał na spawna.
O, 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 o.
O.
Tak.
Dobra, szukamy farmera. Szukamy sobie farmera zacnego.
Wy tu byliście, czy nie?
Ty, tu jest jakaś dróżka właściwie. Tu widzę.
Okej. Jakim cudem Jezus nagle się tu na górze pojawił, skoro był na dole? On mnie, on mnie trochę dziwnie zaskakuje.
Gdzie ty Renzor poszedłeś? Allah.
No.
Poszedłeś?
E, szukać farmera.
Znaczy... Ale?
Tam jest ten boss. A tę mapę od nie lepiej race mapkę oddalić i sprawdzić?
Sorry.
Boże, jak ja dawno więcej.
Ale chamstwo. Au. Dobra.
O, na P C.
No toż. O lol. Hello, zombiaki i szkielecie.
Jest stąd.
Ja, ja tu ciężko walczę. Czekajcie.
Ja, ja mam diaksować.
Tak, tak.
Ej, tam jest jakieś gówno z lawą i w ogóle. To chyba nie jest farma. Chociaż w sumie to się okaże.
Może on wulkaniczną farmę lubi.
A, to ty zielony.
Gdzie? Co?
A nie, to Dirvi.
To ja.
Ej!
Szkielet!
To szkielet! Nie!
Ja gdzieś po lesie latam, więc nie wiem, czy to ja.
Ty, a my przypadkiem nie idziemy teraz jakby do Herobrine? A właściwie to jest coś odblokowane, no to... Ty, ale tu ciemno jak w dupie.
O!
Jakaś dróżka jest, nie chcę nic mówić.
Nie wiem.
Ej, co to, niewidzialny pająk?
Nie wiem, ja nic nie widzę. Nie. Widziałem.
A, to jest ten początkowy domek, dobra.
Nie widziałem. O.
O, ja zaraz zdechnę. Au. Au.
Dobra.
Au.
Czapeczkę dostałem nawet. Wow, jeszcze nie biję.
Au.
Straszne to.
Au.
Już mnie bije, nie ciebie. Au! <laughs>
Jak mało souli masz. Dusz znaczy. W ogóle gdzie wy jesteście?
Idę wygrę.
No szu... Tu szukamy czegoś, ale na razie gówno. Ej, tu nie ma żadnego farmera, kuźwa.
No ja go zaraz znajdę, tylko tepnij mnie do siebie.
Tylko my nie jesteśmy tu.
What the? Co tu jest? Ale imprezka!
To tepnij mnie, no.
Ja nie mogę, ja się biję. Diaksowe buty mi chyba wypadły, lol.
E, słuchajcie, ludzie, mówię teraz do widzów. Wow, e, my się chyba zgubiliśmy troszeczkę.
Tepnij mnie, pomogę wam.
Jak buty.
E, no nie ma, no nie ma tepania się. Nie no tak.
Chciałeś tepnąć się do farmera.
Tepaj, nie tepaj!
Tak będzie brzydko.
A, tu jest dróżka.
No nie bij mnie, Spider. Dobra.
Tu jest dróżka. Uuu, jakieś itemy leżą.
Ty, tam jest zgrzynga.
Ale otworzyć.
A nie można. Mam. O, jakiś... Y,
Chyba was gonię.
e, taka y, potion, który daje pośpiech dwa, siła dwa, odporność dwa i szybkość dwa.
To w dupę.
Ło, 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 do lawy weszli.
A, ale nie do rzucania.
To to...
Ej!
Mamy?
Tu jest coś, jakiś koleś wkurzony. Hello.
Uwaga. E...
Widzisz? Ale nie można otworzyć.
Właśnie nie mogę. Nie mogę.
Jak wy zeszliście tam na dół.
Tu się tylko... Tu się tylko jakiś piston otwiera.
Siemaneczko!
Siemka. Tu nie ma żadnego farmera, słuchajcie. E, słuchajcie, ludzie mnie to teraz, by się chyba zgubiliśmy, no i będzie tak lekka dubga. No to chyba będziemy musieli e, no be, trochę pospoilerować, zobaczymy sobie może na necie albo jeszcze poza odcinkiem sprawdzimy co i jak. Bo widzicie, że teraz coś jest nie tak, więc a to ja się z wami żegnam. Ja i Magmorant zero zero jeden Renzor Kiper, pan Dirvi Amen Michał
Na razie.
i pan Zielony Adrian. No, Zielony Adrian.
Co ja?
A w sensie, tak się zawsze żegnamy, mówimy sobie, mówimy, żegnam się z wami ja i ki kilka ników, które używam.
Ardian!
Na przykład ja, Magmorant zero zero jeden Renzor Kiper, pan Amen Di Dirvi Michał, no i pan Zielony Adrian. No, bo w sumie tak można ciebie nazwać.
Jest jakiś Wells Glaze, kurwa.
Ej, gdzie mi tutaj podczas nagrania tak brzydko, brzydko mówisz?
Wybacz. Może z tymi tymi trzeba coś zrobić, o.
Dobra, słuchajcie, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku z Adventure Map Herobrine's Return.
Może te guziki tutaj.
My, my,
Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek.
my obczajmy tę mapkę. Dobra, do zobaczenia, cześć i czołem. Pa, pa, pa. Zielony ma jednego zabitego, Dirvi pięćdziesiąt sześć, a ja sto sześćdziesiąt siedem.
Malta. Miałem jednego? O, stary. Szacun.